Bam, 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 bam. Dun, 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 dun. Dobra, gram w Dying Light jeden dzisiaj.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii.
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Nie jestem leniem.
Ja jestem.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
No jest.
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija?
Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się! Co się...
Kurwa, pojebało mnie.
Co się ze mną dzieje?
Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
O skurwysyn.
Takiego. Co to było?
To zaczynamy jakoś? Tutaj?
No, nie wiem. Ja się nie witam.
A.
No to kutas Szymi ponownie.
Dzień dobry.
Ja jestem ze swoim zajebistym laptopikiem.
No kurwa, przepalił się, dlatego resetować go trzeba było.
Nie, nie przewalił się, nie pierdol głupot.
Styki się kurwa palą.
Kurwa, której?
Wiesz, jaki komputer, taki właściciel. A raczej jaki właściciel, taki komputer.
Dzwonisz? A, to ja dzwonię.
Dzwonimy po pizzę hawajską.
No nie, to ja chyba wyrzucam telefon.
Tu Crane.
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą.
Hm. Może dlatego, że nie chcieliśmy mu dać ten łapy, bo może nam chujem śmierdziała.
Pewnie. Kieruj się na kocioł.
Oh fuck man. A nagrywałeś...
Mamo, debil!
Nagrywałeś Far Cry sześć?
No. Już się miałem podnosić.
No to dobrze. Zgłodnieli, dałem im trochę kulek. A pierd...
<laughs>
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa? Lewa! Hmm. To była moja lewa czy twoja lewa?
Ja myślę, że była lewa.
A co oferujesz w zamian? Hmm? Twoje usługi? Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
Nie idziesz?
No i no. Pizza hawajska?
Crane.
Nie, absolutnie.
Weź tam włącz to główne zasilanie, już się będę wspinał.
Ale nie mogę, bo mnie atakują.
W dupie to mam. Tak, tak wygląda teamwork.
Okej.
Jeden robi, a drugi patrzy. I się opierdala.
Skądś to znam.
Ja w osiemdziesiątym siódmym zawodowo zapierdalałem na wieżę, na czas.
Wiesz co? Mm, nie mówię, że nie, nie mówię, że tak nie było.
Kurwa, myślałem, że to ty, a to jakiś zombiaczek. No, skopałem go z góry. Czekaj, yy, czekaj, super moto, granat samoróbka.
O. Chodź, ja już zjeżdżam, chodź, chodź.
No, jestem tuż za tobą, kolego.
Fajnie. Nie, bo za chwilę ja wezmę moje zabawki. Zobaczymy, czy będziesz taki happy.
Nie, nie te zabawki.
Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Dobra robota. Wiesz, jak wrócić, nie?
No wiem.
Chodź, kochany, idziemy. A, ty już powiedziałeś.
Jestem szybki.
Mm, no wiesz. Nie mówię, że nie.
Mam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni. Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Smaczny ketchup.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
Oho. No, daj mi... Dobra, może jednak nie.
Dupy?
Broń Boże.
Zadanie wykonane.
Halo, telepizza, pizza hawajska.
Nie, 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 absolutnie. Nie pozwalam na takie coś.
Tu kre...
No. No dobra, teraz ich sprawdzę. Viral, viral.
Jeszcze nie, poczekaj.
Dobra, odjebałem jej głowę. Straciła dla mnie głowę.
Cek.
Hej, mieliśmy umowę.
Ha, twoi ludzie potrzebują antyzyny. Teraz bardziej niż dotąd zakładam. Lecz ktoś, kto trzyma się cudzych zasad, nie jest prawdziwym mężczyzną. Masz. Tyle ode mnie dostaniesz.
Obiecałeś mi dwie skrzynki, to tylko pięć fiolek.
No.
Masz tę antyzynę? Dawaj mi ją.
Co się stało?
Jedna osoba zmieniła się, a kilka innych utknęło w pułapce.
Jak byłeś z buta w ogóle.
Bo wkurwiony jestem.
Czemu? Przez Jorna?
A czemu nie? Nie.
Tam były dzieci.
Tam były dzieci.
Małe dzieci.
Wszędzie kurwa te dzieci.
Tak odbieraliśmy informacje o zrzutach antyzyny.
Krew, śmierć, apokalipsa.
A teraz przestali. Tam były dzieci!
Krew, śmierć, flaki, rozpierdol. Śmierć i apokalipsa.
Lena przejęła dowodzenie. Powinienem jej ustąpić.
No.
Jak teraz to zrobić?
E, może wyrzuć ten swój najlepszy na ziemię.
No bo tylko mnie nie zabierz, bo...
No to ewentualnie... Albo go wezmę, żeby ci nie zniknął.
No.
Masz?
Kurwa, nie zdążyłem go wziąć.
Świetnie.
A to chuj.
Masz? Świetnie.
Co?
Proszę, to jest obiecany klucz do mojego lombardu.
Nie!
Wiesz, kiedyś był najlepszy w mieście.
Może jednak został.
A jak już mówimy o lombardzie, zrobiłbyś dla mnie coś jeszcze?
Weź skipnij go chuja.
Chciałbym, żebyś mi stamtąd coś przyniósł.
Skipnij go kurwę.
I tak tam pójdziesz, no nie? Tak, co takiego?
Skipnij go!
To jest... <laughs> Tylko się nie śmiej, okej?
Kurwa jakiej Reja Bakala, weź go skipnij.
Figurka Raya McCalla. <laughs> Wiem, że to brzmi głupio, ale
Ale kurwa.
Skipnij tego cwela.
mój syn ją bardzo lubi.
Nie no co to. O.
Jest! O Boże, się przestraszyłem. Że moja piękna, że mój pistolecik zniknie. Kurwa.
Dobry z nas team.
Dwa! Kur...
Halo, halo, telepizza. Słucham zamówienia. Pizza hawajska.
To Crane, odbiór.
Weź skończ.
Musicie wznowić...
Ale mogłabyś mnie najpierw zabrać na randkę. Ja to jednak jestem agent. O kurwa!
O. No. Brawo, kochanie.
Ale jak był brzydki, to mu zajebałem z przyzwyczajenia.
W ogóle bez przeszkód latujemy tutaj.
Pomóż mi.
Się robi.
O, pomóc jej, haha. Help me, I'm stuck.
Boże, Crane, ale z ciebie dupa. Może po prostu wystaw łeb za drzwi i wrzaśnij. Tu jesteśmy, zapraszamy.
Co zawiodło?
No, jestem za sprytny dla ciebie.
Może dałbyś radę jednego złapać i przynieść Hanka.
Ta, no kurwa, jeszcze czego.
Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa.
Aha.
No, oruchany S.
Wejdź tam. Tunel zaprowadzi cię do gniazda.
Gdzie był ten tunel? Tam był ten tunel. A ja za tą kurwa idę jak głupi.
No. Jak tam ci idzie?
No ja wyszedłem. S.
Nie, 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 Rahim, przestań! Rahim, to ja! Stary, to ja, Crane! O Jezu! Rahim, przestań!
No i Radek zginął.
Może wtedy wciąż by żył. O nie. Jade!
No dobra, no kurwa, mam, mam go znaleźć, ale...
Szlak! Brecken! Porwali Zira. Jego ciężarówka płonie.
O nie, <laughs> proszę pana! Co tu się stanęło?
O nie, szefie, nie.
Szefie, wszystko pierdolnęło! Coś pan narobił.
Misja wykonana, szefie.
No Józek Momo.
Tu Crane. Bardzo by mi się przydało wsparcie G R E.
Ma pan zatem pecha, agencie Crane.
A i tu będzie bum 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 strzelanina w szkole. Jarka się przebrała.
No!
Nie ma za co.
Nie kochasz mnie.
No masz fakt. Fakt, zdradzam się. To się nie wyszło. No cóż.
Dobrze.
Nie, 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 tylko nie to. Ja znam takie magiczne sztuczki.
Kurwa, wiedziałem!
No cóż. Jesteś dosyć wolny w odsuwaniu się z niebezpieczeństw.
Oho.
Nie, ale żeby N P C cię kurwa zabił. Serio?
Nie, ty mnie zabiłeś.
Ja nic nie zrobiłem.
A nic nie powiem. Nic ze mnie nie wyrwiecie.
Na razie nieważne, czy będziesz gadać.
Fuck.
Kurwa, wskoczyłem mu pod nogi. Podnieś mnie?
Tak, spróbuję. Tylko tego kolegę muszę...
Eee, umieram!
Gdzie on jest? Uważaj, bo jak w ciebie biegnie, to się na bajka.
Tylko opóźniasz nieuniknione.
Kurwa, nie dorzuciłem do niego młotem.
Spróbuj wyciągnąć z tego jak najwięcej. He? Niech nikt nie mówi, że nigdy ci nic nie dałem, Crane.
Ej, weź w niego rzuć maczetą, może go zabijesz.
Aha.
Nie, nie umiesz rzucać. Ja też nie.
Dobra. Zabić go.
W obecnej chwili.
Czekamy przed psami, jesteśmy kozakami. Wali... No weź, musiałeś!
To nie ode mnie jest zależne. Dawno nie grałeś Dying Lighta. Myślałem, że ty mi jakieś wyzwanie, kurwa, stawisz. A jak zwykle cię opierdalam do zera.
Weź, weź, człowieku.
Ez?
Co ty oczekujesz ode mnie?
Większość w twojej sytuacji chce wleźć gdzieś w dziurę i przeczekać. Szacunek, koleś. Powodzenia. Ale zaczekaj tu.
No.
Crane?
Ekipa Hurdiniego.
Tak, to ja.
Uszanowanko. Jestem Hazan.
Panie przodem.
Jeb się.
Nie spodziewałem się, że tak szybko na Stare Miasto dojdziemy.
No widzisz, szybcy jesteśmy.
No. Pomijając fakt, że już jest pierwsza trzydzieści, ale...
No, dobrze. Nie, ale ci powiem strasznie łatwo. Jakby szybko to zrobiliśmy, nie sądziłem, że aż tak szybko zrobimy.
Ez. No, myślałem, że te slumsy były dłuższe.
Ja. Wydaje mi się, że naprawdę to się da w osiem godzin zrobić.
No dobra, spróbujmy.
Hmm?
Jade, to Crane.
Ale nie.
Przecież co nam zostało?
Słyszysz mnie?
Muzeum, ten hot, ten blok zjebany,
Jade, to Crane, słyszysz mnie? Cholera.
No.
antena,
Dobra.
No.
finalna misja, Camden, to z pięć misji minimum.
Czas zagadać do miejscowych. Troy, tu Crane. Słyszysz mnie?
Crane? Świetnie cię słyszeć.
No, no i tyle, ale człowieku, my w takim
W czym możemy pomóc?
Jestem w waszej okolicy i chciałbym się spotkać.
tempie tam jesteśmy trzy godziny już w tym starym mieście.
Gdzie cię znajdę?
No pójdziemy jeszcze do nich, no i dokończymy to jutro.
Jesteś tu? Fantastycznie. Widziałeś dwie wieże z rusztowaniem, jedną trochę
No. Dwie wieże.
Nie, no jakby, jakby mi się chciało, to byśmy na to zrobili w jedną, w jedną noc.
obok drugiej? Nazywamy je Waszyngtonem. Zapraszamy do nas, będziemy czekać.
Crane!
No.
Miło cię poznać, stary. Jestem Savi.
Ale Ameryka.
Potrzebujesz technikaliów? Wal do mnie. Prawie przełamałem zagłuszanie łączności.
To jest Krzysztof.
Chodź, przywitaj się z Troy.
Nie, to jest Jebowski.
<laughs>
Jestem Kyle Crane. Miło wreszcie spotkać się twarzą w twarz.
To jest ta. Jako, jaką mamy dziewczynę jedną, w, znaczy no, na tym serwerze?
E, mamy tą Oliwię, Martę,
To ty szukasz Jade
No to Oliwia,
Polę.
Sulejman, prawda?
będzie Oliwia.
Ja myślę, że to Pola.
Widziałaś ją?
No, to Pola.
Wiesz, gdzie jest?
Oliwia to jest ta. To jest Jade, co nie?
Oliwia to jest Jade. A ta,
Marta.
Tutaj Troy.
a Marta to jest
Marta.
Słyszysz mnie?
S G z The Following.
Nadawaj, Troy.
A, to jeszcze przejdziemy.
Jade?
Dobrze cię znów widzieć.
Do prasy wyciekł dzisiaj wewnętrzny dokument G R E, który, jeśli jest prawdziwy, świadczy o tym, że G R E to w istocie groźny, przestępczy syndykat.
Dobra. E, Troy mówiła, że przyjdziesz.
Ma takie ciekawe imię?
Boże, dobrze, że nie widziała, jak się zmąkłem.
On raczej nie jest Haran.
Już nigdy by mnie nie wzięła na poważnie.
Nie.
Zabujałeś się, co?
A jak? Widziałeś ją? Dlatego się zgłosiłem na ochotnika.
O, w Poli się zakochał. Dobry jest.
Więc ryzykujesz życie w walce z hordą.
Dobry zawodnik. O ty chuju. O ty chujku. Crazy.
E, nie, nie, nie.
E, uderz, uderz, uderz w to.
Ej, dobra. Jak?
U-, no uderz w to, jakąś bronią, to to... Albo chuj strzel w to.
O, to też mi się podobało. No i bomba. A gdzie jest kopacze?
Dobra. No tu utulaj, wujek Szymi.
Mm, chyba podziękuję. Może chórby zjadł je całe jedzenie.
Czy, czy to płacz dziecka?
O kurczę. Że Techlon się na to w ogóle wziął, żeby do dzieci byle wiesz, no.
Jezu, co to takiego?
Jeszcze zabijamy je?
Kurwa. Ty chujku mały.
Nie, nie strzelaj do niego!
Ciekawszą.
No. No teraz to, wiesz co, teraz to już nie mają nic do gadania, ale i tak to zbombardują zaraz.
To nie za bardzo lubiłem.
Znów się widzimy. Poprzednim razem zabrałeś coś mojego. Teraz ja zabrałem coś twojego.
Już za późno na targi, Rais! Wyjdę stąd z Jade!
Odbijemy cię, Oliwia.
Albo swoją jedyną już dłonią!
Nie bój się.
Zastanów się!
Nie możesz żądać...
Bijemy po ciebie, Oliwia, nie bój się.
Nie! Tylko nie to!
To ja i dealer.
Tak.
Największe przystojniaki na całym mieście.
Oczywiście.
Ale burdel.
Oliwia w burdelu.
Jade! Cholera!
<laughs>
Kurwa, co oni ci zrobili?
Będę żyć, Crane. Tahir walnął mnie w łeb, zanim mnie tu zrzucił, tylko... Daj mi chwilę.
Jade, jesteś ranna?
O.
Nie, nie ugryźli cię, prawda?
No patrz na nogę.
Wszystko gra, naprawdę, tylko... Tylko daj mi chwilę.
Ze słodką małą Jade nie jest dobrze, Crane. Została ugryziona wiele godzin temu.
Daj się ocalić.
Chodź, wi, debilu.
Nie. Do diabła, nie, nie zmuszaj mnie do tego! O Boże. Jade, co ja zrobiłem? Przepraszam.
Boże, ona jest... Wow.
Wiesz, po każdym pokonaniu przeciwnika trzeba zjeść posiłek.
No, ona jest najwyraźniej bardzo głodna.
No.
A gryzka sobie zjem.
To naturalny porządek rzeczy, Crane. Zabij lub zgin, zjedz lub daj się zjeść.
Zgłodniałam, no co?
Tak to jest, jak się połknie za dużo spermy.
No Oliwia, zapamiętaj.
Mocno cię poturbowałem, co? To nie wygląda na rany, które się łatwo zagoją.
No i? Więc zabij mnie.
Nie, nie zasłużyłeś. Powinienem cię tu zostawić, żebyś zdychał długo i powoli.
Tak? Czemu więc tego nie zrobisz?
Bo nie zamierzam dawać ci choćby cienia szansy na zemstę.
Hurdisek poplamił się burgerem.
<laughs> Ach, te piri piri.
Troy, tu Crane.
Ten tam siorbie, kurwa.
Dzieje. Do zobaczenia, Troy.
No daj mi spokój. Poczekaj, kochanie. To to jump, jump.
No cóż. O kurwa, bo ja do wody.
Lawi, jesteś tam?
A ty nie trafiłeś chyba.
Jestem na...
No to jest takie satysfakcjonujące.
No.
Ale w prawdziwym życiu by było ciężko.
No byłoby.
Houdini by załamał podest.
<laughs> Załamałby podest. Myślałem, że zawału by dostał.
<laughs> No to też.
Tak, pamiętam. Wciąż są żywi, zdrowi ludzie! Chcą zbombardować Haran! Ale jeśli te bomby spadną, wiedzcie, że Tanner i ministerstwo to banda zimnokrwistych morderców!
O cholera! W strefie kwarantanny został ktoś żywy? Hej, słyszysz mnie? Mnie? Tu? Wiedziałem!
Kurwa, nie, nie, nie!
Oczywiście Techland próbował zrobić coś ciekawego, ale... No cóż.
A, no ja spadłem.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs>
Bo myślałem, że mnie Techland tutaj poprowadzi. No woda spadnę. Ale nie, kurwa, wszystko muszę robić sam.
E, to co pan do mnie mówił? Hej, to on, to ten agent G R E, o którym panu mówiłem. Jak on się nazywał?
Amir.
Tak.
Tyle pizza.
Tu Crane, odbiór.
Pizza hawajska.
Nie.
Crane, słyszysz mnie, czyż nie?
Szlak by to!
No ma zajebiste hobby, nie powiem. Eee...
Dobra, zabiłem dziecko. Kurwa, biegnę dalej.
Eee, dobrze się czujesz?
Ja pierdolę, gonią mnie przemieńce.
Próbują przeżyć.
Jak tam Karim?
Rais zdradził nas wszystkich.
Co u niego słychać?
Idę tam na górę, Karim.
A umiera.
Wejdę tam do niego i zabiję tego skurwysyna.
A.
Zatłukę go gołymi rękami.
Pokażę ci je, Crane. Będziesz cierpiał razem ze mną. Jesteś mężczyzną?
Boże! Czy ty się kiedyś w końcu zamkniesz?
Zemścij się.
Jak wszystko się zmienia. W mgnieniu oka. Nie masz czasu, liczę do pięciu. Raz, dwa.
Dobra, wygrałeś! Masz!
No nieładnie, Krzychu, tak próbować spinać. No to nóż w gardło. Pa. Do Szczecina.
Co powiesz na tamtą decyzję, dupku?
Pa. Pa.
Boże.
Czego chcesz?
Rais powiedział, że ma dane od tego martwego naukowca. Interesuje nas już tylko lekarstwo. Ostatnia szansa. Zbierz resztę badań i uciekaj z nami.
Z wielu przyczyn mam ochotę kazać wam spierdalać, ale chwilę możemy poudawać, że nie uważacie mnie za skończonego durnia.
Dobranoc i powodzenia.
Dying Light, Creative Director Paweł Marchewka, Executive Producer Paweł Zawodny. No, także koniec Dying Light jeden.
No.
Kurwa, ile tu jest pa Paweł Błaszczak? No cóż. Koniec Dying Lighta. Mm.
Mm.
Spierdalamy. Spierdolić.
Tak.
Hurdiniemu i Krzychowi.
Tak, dziękujemy za oglądanie. No.
Tak.
Pamiętajcie, nie bądźcie jak Houdini i Q.
A i tak swoją drogą. No. Tak swoją drogą. E, Szymi tutaj, nasz piękny, ma kanał poświęcony grze Dying Light, więc mogę oddelegować. Taki będę.
Mm, dziękuję, dziękuję, zapraszam.
Nie przyzwyczajaj się, kurwa.
A, dobrze, przepraszam, milordzie. No to pamiętajcie, motto dnia, jebać prostytutki.
Hej!
Siema.
Tak mi mówi twoja stara.
Kto?
Wbija mi do chaty, a ja jebię ją w dupala.
Jebie.
Ej!
Co?
Twoja stara pojebana.
Jaka?
Robię trap do rana, ona schodzi na kolana. Hej!
Siema.
Tak mi mówi twoja stara.
Kto?
Wbija mi do chaty, a ja jebię ją w dupala.
Jebie.
Ej!
Co?
Twoja stara pojebana.
Jaka?
Robię trap do rana, ona schodzi na kolana.